Jesteśmy, szanowni państwo, my, ale jest też Dominika Matuszak, zapowiedziana przez Kubę Sztojermarka. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, dzień dobry, Dominiko.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Gorąco w piekarniku u Kuby, a na czerwonym dywanie?
Gorąco.
A w Paryżu?
Dokładnie tak samo.
Panie!
Panie.
Dokładnie tak samo. Tak, słuchajcie, ja stwierdziłam, że bardzo często na tym czerwonym dywanie mówimy o osobach bardzo popularnych, które niekoniecznie mają aż tyle sukcesów na swoim koncie. Dzisiaj będzie odwrotnie. Powiemy o naszych olimpijczykach, którzy może nie są na pierwszych stronach gazet za każdym razem, a powinni, to im się należy, bo oni odnoszą naprawdę gigantyczne sukcesy i duma nas rozpiera, kiedy zdobywają medale. Dokładnie tak było i jest z Klaudią Zwolińską, naszą kajakarką.
Górską.
Pierwszy medal na udowadniający, że w sporcie związki są możliwe i jest nadzieja na piękną <laughs> miłość, bo niedawno Anita Włodarczyk powiedziała, że właśnie w jej przypadku trudne to do pogodzenia, że takie życie sportowca to jest mnóstwo.
Paryżu, między innymi o nowych dyscyplinach, także breakdance, który też jest dyscypliną olimpijską. Dzisiaj będzie w pytaniu na śniadanie pokaz, więc zapraszamy cię, Dominiko, <laughs> żebyś
Już się szykuje.
Pokaz czerwono-dywanowy też szykuje na kolejne spotkanie Dominika
też tak.
Oczywiście.
Matuszak, a my razem z nią oczywiście. No i z państwem. Mamy nadzieję, że państwo pozostaną z nami.
Tak, będziemy teraz rozmawiać o tym, że są zawody, które wydawałoby się, że giną. Zegarmistrz, szewc, a tu niespodzianka. Otóż młodzi ludzie postanawiają reaktywować już zapomniane profesje.
Tak jest, a tych młodych ludzi spotkała Dorota Markowska i już teraz państwu pokażę efekt swoich spotkań.